Sposoby na przeziębienie według świętej Hildegardy. Cześć, tutaj Patrycja i dzisiaj będę opowiadać o świętej Hildegardzie i jej sposobach, jak zwalczyć, pozbyć się tego przeziębienia, albo właśnie prewencyjnie, tak żeby nas nie złapało to przeziębienie. Święta Hildegarda z Binden urodziła się pod koniec XI wieku i w wieku 16 lat wstąpiła do zakonu benedyktynek. I tam powiedzmy, że rozpoczęła właśnie swoją karierę. Była między innymi znana ze swoich wizji, takich mistycznych wizji. Była również kompozytorką, była też tak naprawdę lekarką, znała się na ziołolecznictwie, opisywała właśnie miała swoją właśnie filozofię, gdzie umiejscowiła właśnie człowieka, gdzie był człowiek, gdzie znajdował się Bóg, siła wyższa. Mówiła o elementach, które rządzą na naszej ziemi, nami i na zewnątrz, i wewnątrz nas, którymi było ogień, woda, ziemia i powietrze. Dla tych, którzy znają się i są blisko z medycyną ajurwedyjską, na pewno będzie dla Was to praktycznie to samo, bo zobaczycie podobieństwo. W ajurwedzie też jest tyle tych elementów, tylko dodajemy jeszcze do niego eter czy przestrzeń. Ale jeśli popatrzymy się po prostu o to działanie, na przykład w ciele czy na zewnątrz, to jest bardzo, bardzo podobne właśnie do podejścia, jakie ma medycyna ajurwedyjska. Święta Hildegarda wymieniała tak naprawdę, mówi się, 6000 chorób. Według niej twierdziła, że praktycznie na każdą chorobę znajdziemy jakieś rozwiązanie w naturze. To tak jak na przykład mówił Paracelsjusz, że Bóg nie daje, nie ma takich chorób, których nie można byłoby znaleźć lekarstwa w naturze, czyli na przykład w ziołach, czy w kryształach, w kwiatach, roślinach i tak dalej. I takie było tak naprawdę podejście świętej Hildegardy. Dla świętej Hildegardy bardzo ważne było połączenie właśnie człowieka z siłą wyższą, z Bogiem. Jednak była chrześcijanką, więc było to podejście właśnie chrześcijańskie, ale wymieniała nam między innymi pierwiastek żeński, pierwiastek męski, czyli właśnie tę energię żeńską i męską, które były bardzo ważne dla nas, dla człowieka, i mówiła, że one są ważne na równi, nie jest jeden ważniejszy, drugi mniej ważny, tak aby zachowana była równowaga w tym świecie, aby byśmy byli zdrowi i mieli tą swoją równowagę zdrowotną. Ważne są te dwa pierwiastki, żeński i męski. Mówiła też również między innymi o tym, jak ważna jest natura i stosunek człowieka do natury, że człowiek jest częścią natury, nie można to go wyrwać z tego świata, że nie jest jakimś obcym tworem człowiek, tylko jest związany, dlatego ważny jest, podkreślała, że ważne jest to, aby człowiek szanował naturę i też odwdzięczał się niej i dzięki temu właśnie leczenie się poprzez rzeczy, które możemy znaleźć w naturze, że one już tam są, na nas czekają, tylko tak jak mówiła święta Hildegarda, my nie zawsze wiemy, jak to wykorzystać i dopiero siła wyższa, czyli Bóg, dając nam, nazwijmy to takie olśnienie, czyli dając nam tą wiedzę poprzez właśnie kontakt z Bogiem, my wiemy, jak na przykład wyleczyć dane schorzenie, używając ziół i wszystkiego, co nam daje po prostu świat dookoła. Ok, więc jak przejdziemy do przeziębienia, święta Hildegarda mówiła między innymi, że może być przeziębienie spowodowane na przykład gdzieś tam zaburzeniem elementu powietrza, czy tego wietrznego elementu, który może gdzieś nam zakłócić właśnie naszą duszę tu w okolicach naszej głowy, dlatego też możemy mieć cieknący nos, ból gardła i tym podobne. Mówiła też, ważne dla niej było właśnie też nasz styl życia, może na przykład jakieś za duże spożywanie czegoś, czy picie czegoś, lub nasz styl życia, czyli na przykład warto też przypatrzyć się, co robimy, jak wygląda nasze życie, czy na przykład czegoś nie jest za dużo, może za dużo, nie wiem, imprezujemy, albo za mało, okej, <laughs> wychodzimy do ludzi, za dużo pracujemy, albo właśnie jesteśmy zbyt tacy pasywni, nic nie robimy, więc to też wszystko może powodować chorobę. Jeśli chodzi o przeziębienia i grypy, święta Hildegarda mówiła o koncepcji właśnie krwi i zastoju. Mówiła o takiej śpiącej krwi. Kiedy nasza krew śpi, jest zaspała, nie rusza się za szybko, to może właśnie powodować przeziębienie. Tak samo różnego rodzaju fluidy w naszym ciele. Tutaj mogę na przykład powiedzieć, popatrzeć się na przykład na układ limfatyczny, prawda? Kiedy układ limfatyczny jest zastały, no to możemy mieć różnego rodzaju właśnie choroby.
I też mówię właśnie o fluidach, gdy one są zastałe, zaspałe, za powoli wolno się ruszają w naszym ciele, to też może powodować właśnie choroby, takie jak przeziębienia, grypy. Najważniejsze jest to, aby to wszystko ruszyć i żeby po prostu nie było żadnych przeszkód właśnie w ruchu, w cyrkulacji krwi, czy właśnie tych innych fluidów w naszym ciele. Mówiła między innymi o tym, że kichanie to jest właśnie taki naturalny sposób naszego ciała po to, aby właśnie ruszyć tą krew, żeby zaczęła znowu buzować. Więc jak się patrzymy na przykład na medycynę ajurwedyjską, ona ma bardzo, ale to bardzo praktycznie identyczne podejście, jeśli chodzi między innymi właśnie o kwestię przeziębienia. Święta Hildegarda miała wiele sposobów i zalecała wiele ziół, które możemy, czy te mieszane, które możemy używać na konkretne przypadki około przeziębieniowe. To, co ja teraz wymienię, to będą właśnie jedne z tych sposobów, jednak jeśli my chcecie użyć sobie ich w waszym domowym zaciszu domowym, to też radziłabym uważać, ponieważ raczej każdy z nas jest inny, każdy ma inne nierównowagi i radziłabym skonsultować się z kimś, kto się zna na ziołolecznictwie, może Was po prostu skonsultować, przebadać i zalecić Wam po prostu najlepsze rozwiązanie na Wasze schorzenie. Więc to, co teraz o tym pokazuję, opowiadam, to są takie rzeczy bardziej informacyjne. Święta Hildegarda miała taki swój słynny proszek, mieszanka proszku właśnie na przeziębienie. Nazywał się właśnie taki flu powder, czyli właśnie proszek na przeziębienie. Robimy proszek, który się składał z budziszka cuchnącego lub jeśli nie mamy budziszka cuchnącego, z anginiowiec, ok? I do tego dajemy bertram lekarski i gałkę muszkatołową. I to wszystko mielimy na taki proszek suchy. I ten proszek wykorzystujemy w danych jeszcze innych mieszankach, tak aby po prostu zaatakować dany problem. Święta Hildegarda radziła, że jeśli na przykład mamy właśnie taki cieknący, zakatarzony nos, radziła wziąć takie 2-3 szczypty tego proszku przeziębieniowego, grypowego i go wąchać kilka razy dziennie, idealnie zawsze, kiedy wysiąkamy, oczyścimy po prostu ten nos. Ważne jest to, że go nie Nie wprowadzamy go do środka naszego nosa, tylko wąchamy. Okay? Ma to nam pomóc właśnie w poradzeniu sobie z tym cieknącym, zakatarzonym nosem. Jeśli mamy ból głowy właśnie spowodowany przeziębieniem, radziła, żeby wziąć 2-3 szczypty tego proszku na przeziębienie i położyć na chleb razem z solą i spożywać go, i to też miało pomóc właśnie w bólu głowy spowodowanej przeziębieniem. Jeśli boli nas gardło, mamy taki skrzeczący głos <laughs> właśnie od tego bolącego gardła, radziła, aby wziąć jedną łyżeczkę tego proszku na przeziębienie i gotować go przez 2 minuty w winie, a następnie spożywać. To też miało właśnie pomóc w opiece nad naszym gardłem. Jeśli męczy nas kaszel, święta Hildegarda miała fajny przepis na takiego naleśnika. Bierzemy jedną łyżeczkę tego proszku na przeziębienie i mieszamy go razem z mąką orkiszową idealnie. W ogóle mąka orkiszowa bardzo miała taką mocną pozycję u świętej Hildegardy, właśnie taką leczniczą i dobrą dla naszego organizmu. Dodajemy wodę i sól, pamiętamy, nie dodajemy jajek i pieczemy naleśnika, takiego naleśnika powiedzmy, dla mnie to jest taki troszeczkę jak ten indyjski roti. Możemy dodać właśnie później, jak już jest, mam gotowego, tego nazwijmy tylko naleśnika, dodajemy tylko placka, o, i dodajemy cynamon i na przykład gotowane jabłka albo taki sos jabłkowy i zjadamy. Jeśli chodzi o taki sposób prewencyjny, czyli zapobiegawczy, kiedy na przykład jest sezon właśnie taki przejściowy i wiele ludzi choruje, albo gdzieś pracujemy, albo żyjemy i wszyscy wokoło nas są chorzy, święta Hildegarda zaleca, aby taką codziennie pół łyżeczkę tego proszku na przeziębienie spożywali. Możemy go mieszać na przykład z ciepłą wodą i wypijać, albo go zjadać na przykład na chlebie. To już wszystko zależy od nas, jak chcemy go przyjmować. Innym sposobem, innym takim ziołem, a raczej korzeniem był galangal. Bardzo często święta Hildegarda zalecała go przy właśnie przeziębieniach, gdzie występuje już na przykład jakiś stan podgorączkowy. Zalecała właśnie używać galangalu. I galangal możecie znaleźć bardzo często w tajskiej kuchni. Na pewno jak jedliście jakieś curry tajskie, zupę tom yum, o, na pewno znajdziecie właśnie tam galangal. To jest taka forma korzenia, troszeczkę wygląda jak imbir, powiedzmy.
I mówiła, aby właśnie ten galangal zmieszać z sokiem malinowym, takim prawdziwym sokiem, syropem malinowym i tak właśnie spożywać, aby to przeziębienie szybciej zwalczyć. Ból gardła, na kaszel również inną mieszanką, taką naparową do picia. Zalecała w równych proporcjach zalecała dziewannę razem z koprem włoskim, koperkiem i z szantą. To jest taka roślina szanta. I to wszystko na przykład gotować w wodzie lub, powiem tak, też bardzo często zalecam w winie i to pić, tak aby nam to przeszło. Ja raczej zalecam, żeby <laughs> używać po prostu ciepłej wody. Wtedy oczywiście przesadzamy te wszystkie zioła i pijemy napar. Dla wszystkich tych, którzy mają na przykład słabe płuca lub mają jakieś problemy z płucami, nawracające też choroby związane właśnie z płucami, zapaleniem płuc. Święta Hildegarda zalecała, by odstawić w ogóle mleko krowie i zamienić je na mleko kozie. Mleko kozie też jest zalecane właśnie też w ajurwedzie, stoi wyżej na przykład niż każdy inny rodzaj mleka. Między innymi, tak jak popatrzymy się na kozę, ona jest taka właśnie witalna, żywotna, tak, która żyje sobie tam w górach, prawda? I my też pijąc właśnie to mleko zaczniemy mieć, właśnie jeśli chodzi, popatrzcie, koza, góry, żywotność, witalność, skacze, my też przejmiemy właśnie te cechy, te pozytywne, jeśli chodzi o zdrowie nasze właśnie tej dzikiej kozy, więc jest właśnie zalecane picie mleka koziego. I też zobaczycie, jak też na medycynę właśnie zachodnią, obecną, współczesną, również to mleko kozie jest i zaczyna być zalecane i bardzo często właśnie dla dzieci zamiast na przykład mleka krowiego, jeśli decydujemy się podawać mleko odzwierzęce dzieciom, tudzież my pijemy. Święta Hildegarda też ma takie ogólne zalecenia, gdy jesteśmy chorzy, co robić albo czego nie robić. Powinniśmy siedzieć, powinniśmy leżeć w łóżku, powinniśmy odpoczywać, nie robić zbędnego wysiłku. Powinniśmy leżeć w pokoju, który będzie ciepły, ale się nie przegrzewać. To jest też ważne, bo przegrzanie powoduje właśnie odwrotny skutek. Zalecała również, żeby nawilżać powietrze. My w dzisiejszych czasach mamy właśnie te nawilżacze powietrza. Można sobie dodać po prostu jakiś kropelek olejków, na przykład eukaliptus fajnie działa, też nawilża powietrze i też nawilża właśnie nasz tutaj nos, gardło.
Ważne jest to, żeby to powietrze nie było takie super suche, prawda, przesuszone. Zalecała również picie przez cały dzień naparów. Wysoko stało u niej właśnie koper włoski, czy też szałwia. To samo mogę powiedzieć, że zaleca Ayurveda między innymi. Jedzenie na przykład też pomarańczy, tudzież cytryny, może też właśnie picie na przykład wody ugotowanej z cytryną. To też zaleca Ayurveda. Z ajurwedyjskiego punktu widzenia mogę powiedzieć, że cytrusy są uważane jako, mają element rozgrzewający, a jak wiadomo, my to potrzebujemy, ponieważ rozgrzewa nasz układ trawienny i pomaga nam właśnie zwalczyć tą chorobę, to przeziębienie. No i oczywiście, jeśli chodzi o dietę, lekko, lekko, lekkostrawnie, coś łatwo przyswajalnego, coś prostego, ugotowanego, a nie na przykład zimnego, surowego, czyli po prostu ciężkiego do strawienia, chociaż dla większości z nas po prostu ciało wie i powiedzmy, że nie czujemy wtedy ciągoty albo mniejszą do jedzenia właśnie takich cięższych rzeczy. Też święta Hildegarda mówiła o nabiale, kiedy jesteśmy chorzy, a w szczególności jak mamy cieknący nos, bolące gardło, żeby unikać mlecznych produktów, serów, mleka, jogurtów. Jeśli już chcemy zjeść ten ser, to na przykład posypać sobie kminem rzymskim, tak aby był łatwiej i szybszy do strawienia. I święta Hildegarda, tak jak już tak mówiłam na początku, bardzo było dla niej ważne to, aby przypatrzyć się swojemu stylowi życia, to co jemy, to co pijemy i po tym jak się po prostu wyjdziemy już z przeziębienia, z tej choroby, po to, aby nie wracać do swoich złych nawyków. Ona w szczególności mówiła właśnie nie przejadaniu się, nie przepijaniu się i też jaki mamy styl życia. Zalecała, żebyśmy bardziej właśnie byli połączeni z naturą, z Bogiem, się z tą siłą wyższą. My nie możemy zapomnieć, że była po prostu chrześcijanką i było dla niej to też, i tą całą filozofię właśnie opierała właśnie na relacji człowieka z Bogiem. Takim końcowym zaleceniem właśnie prewencyjnym świętej Hildegardy, które tak naprawdę jest takie, możemy znaleźć w Biblii, jest jedzenie codziennie 6 migdałów. Według świętej Hildegardy migdały po prostu dodawały nam witalności, oczyszczają nas umysł, właśnie taki nie jest już taki zamglony, dają nam odporność, stajemy się bardziej tacy szybszy, <laughs> jeśli chodzi na przykład o o myślenie, prawda? Może łączenie faktów. I zalecała to po prostu każdemu z nas codziennie 6 takich migdałów zjeść. I to były tych kilka sposobów, jakie radzi nam święta Hildegarda, abyśmy przezwyciężyli przeziębienie, albo żeby nas w ogóle nie dopadło. Jest ich zdecydowanie więcej, ona ma bardzo dużo różnych rodzajów przepisów, zaleceń, ziół, nawyków, nie tylko właśnie powiedzmy związanych z spożywaniem jakichś ziół, lekarstw i tak dalej, ale też pracą nad sobą i pracą nad naszym duchem, prawda? Jeśli Was interesuje, jest bardzo fajna książka. Ja mam Hildegard of Bingen's Medicine, okay? Gdzie jest taki w takiej bardzo fajnej, przystępnej formie, podzielone na przykład na co zrobić jeśli chodzi o problemy jakieś skórne, problemy z sercem, problemy z trawieniem. O, właśnie tu widzicie jej wizję właśnie jej człowieka, właśnie to słynne koło. Jest też troszeczkę o niej i jest też również o snach. Nie możemy zapomnieć, że święta Hildegarda była właśnie mistyczką. A dla niej również zajmowała się właśnie też symboliką. Tak naprawdę to była taką jedną z pierwszych znanych, ja bym powiedziała, na zachodzie w średniowieczu alchemiczek. Wszystko, co robiła, zamieniała, jak <laughs> powiedzieć, zamieniała ołów w złoto, zamieniała, nie wiem, chorego w zdrowego, zioło jakieś stawało się, które kwiat albo jakaś roślina była, nie wiem, przypuśćmy, pięknym kwiatem na polanie, stawała się po prostu lekarstwem, który leczył danego człowieka. Więc o to chodzi w tych transmutacjach alchemicznych. Co by o niej nie myśleć, powiedzieć, była bardzo, ale to bardzo interesującą osobą. I jeśli Was interesuje, jest wiele, wiele źródeł, gdzie możecie szukać o niej i znajdywać, po prostu też czytać jej dzieła. To w kwestii medycyny, czy to właśnie stosunku Boga do człowieka do Boga, pieśni i tak dalej, i tak dalej. Niemniej jednak interesująca osoba. Ja Wam serdecznie dziękuję i mam nadzieję, że ten temat Was zainteresował. Jeśli będziecie interesować się na przykład innymi sposobami świętej Hildegardy na dane przypadłości, to dajcie znać, a spróbuję przygotować. A w międzyczasie życzę Wam pięknego, pięknego dnia. Cześć!